Siemanko. Pokażę Wam dzisiaj, jak tutaj próbuję ogarnąć od nowa cały silniczek, bo w tulejce tutaj e, chwycił, bo to kupiliśmy go z kabiną, a jeszcze jest oryginalny, tak zwany, i chcę go uratować i zrobić go od nowa, bo nie włączałem go, bo miałem strach właśnie, że się spali, a tak od razu go wyczyszczę całego, złożę na nowy smar i będzie hulał. Mam taką nadzieję, a jak nie, to będę tak długo robił, aż będzie działał. Także nie, nie poddałbym się tak szybko. Yy, wychodzi to tak, że ogólnie tutaj zardzewiało w tulejce cały ten trzpień i jak go chwyciło, to po prostu tulejkę wybiło i teraz tulejkę się obraca, ale spokojnie, zaraz go weźmiemy tu na imadełko, jak tu jest punktowane, to my też go ładnie zapunktujemy od nowa i będzie elegancko. Złożymy go na smar i będzie działał jak nowy. Trybiki są wszystko w pięknym stanie, jak nowiutkie. Ten też tylko ma jeden taki malutki uszczerbek, ale to nic nie grozi, bo on i tak się opiera po całości. Pewnie musiało coś wpaść kiedyś, ale to nikt tam nie wie. Szczotki jeszcze też są w miarę. Nie wiem, jak wam to pokazać. O. Więc jest fajna baza do zrobienia. I tutaj właśnie wirnik się zaczął cięż, ciężko obracał, jak go kręciłem palcami. I mówię, go nie włączam, bo tylko mogę sobie pogorszyć. Rozebrałem wszystko i się okazało, że ten stary smar go po prostu tak chwycił. Jak wiadomo, był zastany, stał kupę czasu, to, to się został i tak chwycił mocno. I po prostu stwierdziłem, że go rozbiorę całego i całego złożę od nowa na nowym smarze. I z jednej strony dobrze, bo tutaj te rowki na komutatorze chyba, nie wiem, chyba tak to się nazywa, ale też nie do końca y, jestem pewien. O. I będziemy go tutaj powoli składać zaraz. Jeszcze podkładki dystansowe muszę, y, tu mam jedną, a tutaj jeszcze jedną muszę umyć, bo jest strasznie zasyfiała. To zanitować i ten mimośród cały złożyć i spróbować to odratować. Więc zobaczymy. Będziemy się widzieć, jak skończę. Wracamy, silniczek umyty już, złożony od nowa. Teraz kręcimy na sucho, zobaczyć procedurę, jak to tam wszystko działa. Trochę mi to wejdzie. Muszę przytrzymać. To jest duże przełożenie bardzo. Ale powolutku idzie. Silnik się cały czas kręci, a on po prostu go wyłączy, jak sobie wyłączysz.
Jeszcze zostało tylko złożyć końcowy łepek i sprawdzić, czy działa. Ale raczej powinien działać. Jeszcze coś tutaj może dorzucę trochę tego smaru, żeby było na później, chociaż to i tak dużo starczy. Zaraz to zobaczymy, jak dojedzie do zera. A ważne jest właśnie, żeby te wycięcie było z tej strony, bo to tam omija ten trybik. Specjalnie to tak jest zrobione. Wszystkie podkładeczki złożone, teraz tylko uszczeleczkę. Dobra, i dolecimy do tego, jak powinno to być. Ogólnie to jest ciekawa zasada, tylko teraz tego chyba nie pokażę. O, że te szczoteczki są ładnie ściągane na sprężynce. I tutaj musiałem wyczyścić roweczki i przejechałem papierem. O, ciężko to wyostrzyć. Nie. O. Przejechałem rowki papierkiem, żeby to ładnie tam było czyściutko. Wymyłem wszystko w benzynce. Powinno być elegancko. Sprężyneczki, wszystko ładnie, gładko chodzi. Także luksus. Wszystko skręcone tak jak powinno być, ładnie nasmarowane. Jeszcze tutaj jest zapunktowane, bo ta rurka się ruszała na poprzednim filmiku, a teraz jest elegancko. Ładny smarku nakłaść i złożyć. Osłonę jeszcze tylko umyć też. Ładnie wszystko fajnie chodzi. Jeszcze tutaj muszę ją umyć w środku i będzie pięknie. Jeszcze najlepsze to, że yy, ojciec mi przyniósł wycieraczkę. Nowiutką, nieużywaną. Jeszcze na taką, o, nowiutką, nieużywaną. Nie wiem, skąd on to wymataczył, ale była zgięta. Trochę ją tu podprostowałem. Ale i tak chyba pióro będzie trzeba założyć lepsze, większe. I zobaczymy. Zaraz będę jeszcze testował silnik. Zobaczymy, czy moja misja się udała. Teraz tylko uszczeleczkę założyć i kapselek na wierzch. Poskręcać śrubkami. Tutaj jeszcze muszę dorobić takie gumeczki pomiędzy szybę, bo ten silniczek jest w szybę montowany. Dziura jest w szybie i on jest przykręcany. Dobra, do następnej rolki. Dobra, testujemy. Oczywiście nie wiem, czy to zrobię jedną ręką. Będzie trochę buczeć. O, już jest porażka. Łączymy sobie na jedynkę na razie. To znaczy na zero, to już nie działa, nie? Czyli jest tak, jak miało być. Włączamy.
I fajnie. Działa, działa. Teraz się wolno wydaje, ale to jednak jak przyjdzie całe, to dobrze, damy mu trochę, niech sobie popracuje. Do szczotki się ułoży. No ale bardzo fajnie, chodzi odratowany. Jeszcze wam później pokażę, bo miskę zrzuciłem z Supra, ale to będziecie mieć urywek jakiś tam dorzucony do tego, sklejone. Jeszcze go tutaj chwilę potestuję. Chwilowo na prostowniczku, bo też nic innego nie było. No i właśnie tu są właśnie te różnice. Miska była nowa, ale był problem taki, że właśnie tej kapilarki nie było włożonej. Ona jest tutaj jeszcze przyspawana. I tutaj będzie wchodził ten czujniczek. A tak to miska się niczym nie różni, tylko żeby nie spawać tego, znowu tutaj nie robić tych wyciągów ze starego silnika. I, i od razu robię zmianę oliwy. I teraz będzie od razu odpał nowy filtr, już zachwycone. Mógłbym wam tutaj wrzucić, o. I będziemy go palić. A potem będziecie mogli zobaczyć, albo wcześniej. No zobaczymy, jak się uda wrzucić. Jak będę pamiętał, to może wrzucę ładnie, że będzie po tym. I będziecie widzieć, jak tam w silniku wygląda. Także trzymajcie się, cześć. Następny urywek. Jak wygląda silnik Supra <clears throat> po docieraniu. Bo miskę właśnie zmieniam, to przy okazji sobie tutaj zobaczę. Najlepsze jest to, że Supra ma pompę olejową w czopie głównym silnika. Jak wam to zobrazować? O, tu gdzie widzicie te dwa sworznie, to jest właśnie pompa olejowa. I ona jest głównym łożem silnika. Przez to bardzo mało ludzi naprawia silniki Supra. Dlatego, bo muszą się dosyć znać na tym. Rurka też była nowa, ze smokiem, starego zapasu. I tutaj są dorobione takie blachy. Też jakiś kurwa silikon czy coś. I żeby się olej nie przelewał do tyłu za szybko. Ojciec mówił, że zawsze jakbyś, nie wiem, bo jakbyś jeździł po górzystych terenach albo nie wiem, jeździł na tylnych kołach, chociaż kiedyś to się zdarzało. Ta kapa jest założona nowa, też ze starego zapasu. Przednią też mieliśmy nową całą, ale te tam nie zakładaliśmy, bo tam ma wycięcie pod ten, pod napęd od sześćdziesiątki.
Tyle w temacie. Na razie z elektryką trochę stoimy, bo no trochę się plan wali, bo raz mi nie pasuje, raz panu Markowi nie pasuje. A to tam wiadomo, tyle lat stał, to się nic nie stanie, jak postoi dłużej. Może coś lepszego wpadnie do głowy i się coś poprawi. Jeszcze nakrętka do zaczepu została kupiona. Czekajcie, zaraz się tylko wygramolę spod niego. No i tutaj jeszcze do zaczepu kupiłem e, nakrętki, bo nie miałem. O, tu, o chyba ojciec się bawił i przykręcił. Ale był kiepski gwint i przez to wziąłem dwie, bo tutaj był strzaskany trochę, kawałek gdzieś pewnie jak przerzucali. I to też jest nowiutkie. I właśnie e, nie mieliśmy jeszcze takiej nakrętki gdzieś tam na stanie, to przez to wziąłem dwie, bo mówię, jak nie, to jeszcze natnę i zrobię z niej taką, e, można powiedzieć, narzynkę. Kiedyś mi się tak udało właśnie uratować czop od przyczepy, bo nakrętka była kiepska, znaczy kiepska, ktoś źle wkręcił, nie? I ktoś popierdolił czop. No i pilnikiem wypiłowałem takie cztery kanty płaskim pilnikiem, cztery rowki. No i zrobiłem tak z taką narzynkę z niej, z takiej nakrętki, tylko że ona była większa, bo tam była chyba z czterdzieści pięć. A nikt na okolicach nie miał takiej narzynki, więc w taki sposób se uratowałem tyłek. I właśnie teraz mówię, wziąłem sobie na zapas, chociaż w sumie do drugiego supra jeszcze będzie. Bo tutaj wstawiliśmy do zaczepu nową końcówkę, też tę ładną, taką ciasną, bo ten czopek też jest nowy. Także ładnie to widać. I będę musiał to włożyć, tu też śrubki mam kupione dwanaście dziewięć, tylko muszę poprzycinać. No i skończony już do wycieraczek, calutki przejrzany, chodzi. Działa, także jest dobra. Także trzymajcie się, cześć.